W dzisiejszym wideo będziemy grali, no tak jakby jeździli i grali, może to lepiej. Robimy pościg, uciekamy tym autem. Nas będą gonić podobne auta, nie wiem, 20 koni może mniej, ale spróbuję od nich uciec, więc no, ciekawe, czy mi się uda. Dajmy im Bugatti. Niech będzie Bugatti. Tak, bo ja Bugatti nie jeżdżę i nie jest dla mnie aż takie superowe, więc dajemy im. Sekundka. Sekundka, bo jeszcze nie ogarniam tak dobrze. Dobrze, już robię. Kopiuj, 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 kopiuj. O, już mamy. Dobra, jeszcze raz. Gonią mnie takie trzy Bugatti. Dobra. No, to zaczynamy. 3, 2, 1. Sobie wjeżdżają. No. Czemu ja ich nie widzę? A, bo to są... Mam 3 restarty, więc korzystam z pierwszego. Tym starym autem, który miałem, a nie. Nareszcie. O! Więcej!
Szybko zrobię! Dobra, ostatni jest. Więc no. Tu są dwa. A gdzie jest trzecie? A, trzeciego nie ma. Trzecie się pojawi. Z tego? Tak, jest tutaj. Gdzie jest trzecie? Tak, trzecie jest. O. Wątpię wygra. Szkoda. Dobra, teraz tutaj do mapy murzynowej. Niech teraz będzie to USA. Niech mnie gonią na domyślnym. I jeśli mi się uda, to po prostu będzie super, nie? Ale no, <laughs> wątpię, że mi się uda z tym autem. Jak mi już się nie udało. No. Jeszcze chwilkę trzeba poczekać, no. Bo nie mam aż takiego super komputera. Cóż. Jeszcze z YouTube'a nie mam na to kasy. Jakbym miał, no się załadowało, no. Dobra, to za goniących mnie damy... Niech będą pigeony.
O, drag. Dobra, dragi. Damy 3. I no. Nie zmieści się może, nie wiem. Oby się zmieścił. Jest, zmieścił się, tylko nim trochę pojadę tu. One mają nitro. Ej, to powinno być raczej szybkie. Dobra. Teraz moje auto. I żeby nie aż tak super mi było, to sobie też dam jakieś. Raczej to ma nitro. Jeśli nie, i tak będzie dobrze. No nie ma. Szkoda. Dobra. Wyścig zaczynamy za 3, 2, 1. No. To było widać w sensie. Dobra. Jak O! Już się pogubiłem. Bo one się odwrócą, to mam przesrane. Dobra. Nie, dwa przeżyły. Zapomniałem, że one mają nitro. O kurde. O kurde, jak one to znalazły? Gdzie? Się trochę źle skręca. O kurde. Dobra, ostatni raz. Będzie moja pomoc. Jeśli w ogóle jeszcze idzie mi pomóc. Musisz przeżyć. Puszczę. Dobra, dzięki.
To tutaj co robisz? Wstawaj, walcz. Nie bądź bandą. Hamuj, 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 hamuj. Wszystkie boty nie żyją. Super. Czyli wygrałem. I to na dzisiaj wszystko. I do następnego odcinka.